Dobry. Dzisiaj na warsztacie wózek aktywny Icon sześćdziesiąt. Najnowszy produkt w naszym sklepie w Reha Pro. Najnowsze dzieło RehaSense, polsko-duńskiej firmy z Piotrkowa Trybunalskiego. Rzecz całkiem niesamowita, bo oprócz cech, do których żeśmy się przyzwyczaili w przypadku wózków aktywnych, możliwości łatwego wchodzenia w balans, ich zwrotności, sprytności, możliwości łatwego manewrowania, całej jej aktywności wózka aktywnego, nomen omen, ten wózek Icon sześćdziesiąt posiada niesamowite możliwości regulacji przez samego użytkownika. Regulacje tutaj polegają tak. Stopień łatwości wchodzenia w balans, stopień stabilności, wysokość siedziska, kąt nachylenia siedziska, kąt odchylenia oparcia i jeszcze parę innych rzeczy. Już nie mówiąc o możliwości wyregulowania głębokości siedziska, siedziska czy oparcia, możliwości yy, nawet regulacji kąta yy, odchylenia przednich widelców. To wszystko yy, użytkownik sam może łatwo wyregulować yy, przy pomocy najprostszych narzędzi. Yy, już o takich rzeczach jak możliwość dopasowania hamulców do różnych rozmiarów kół, nie wspominając. Także no, konstrukcja jest nieprawdopodobna, urzekła nas. Pierwsza tego typu konstrukcja w naszym sklepie. Jest to rzecz w ogóle bardzo, bardzo innowacyjna. Żeśmy rozmawiali też z twórcami tego wózka i, i, i jak nam opowiadali, co, co to będzie potrafiło, to no, byliśmy oczarowani. Muszę powiedzieć, że jak widzimy to teraz na własne oczy, to mm, no, oczarowanie nie pryska. Dobrze. Beata, wiesz co, ja teraz wezmę hop, z kamerę. Hmm. Ops, i pokażę z bliska, jak mhm. Ops, składamy siedzisko jednym pociągnięciem. Na czym polegają te sekrety? Nie będę wchodził tutaj w szczegóły, ale chociażby dzięki tym śrubkom jest możliwość zmiany głębokości siedziska. Tutaj proszę zobaczyć, widać mocowania zawieszenia wózka i poprzez przestawienie zawieszenia do przodu możliwe jest zwiększenie łatwości wchodzenia w balans.
Kwestia wysokości samego siedziska. Możemy przestawić ośkę wyżej lub niżej. To, to, co mi się osobiście niesamowicie spodobało, to są możliwości zmian pochylenia właśnie widelca przedniego. W związku z tym inne własności trakcyjne przednich kółek, inne własności, jeśli chodzi o, o, o stabilność i kierowalność tego wózka. Proszę zobaczyć tutaj dzięki tym śrubkom. O, oczywiście o, o wysokości podnóżka już nie wspominam, że, że jest to możliwe do wyregulowania i to bardzo łatwo. Kwestia, kwestia głębokości siedziska. Prosta, łatwa regulacja na pasach. No i sprawa też dość kluczowa, elementy węglowe, boczki. Tam, gdzie można dodać tak lekkie materiały, to te to materiały są dodane, żeby masa najcięższego elementu w wózku to była tylko sześć i dziewięć dziesiątych kilograma. Masa pojedynczego najcięższego elementu całej ramy. Hop. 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 Jest, jest zapięte. Składamy. Mhm. Beatka, daję Ci kamerę. Mhm. O. Także musimy powiedzieć, że jesteśmy bardzo zadowoleni z tego sprzętu. Yy, nasz znajomy wózkowicz aktywny parę dni temu, w zeszłym tygodniu chyba, prawda? Był przed weekendem i się bardzo pozytywnie wypowiadał o tym wózku, yy, bo poprosiliśmy o, o trochę testów. Yy. No, inna sprawa, że kolorystyka tych wózków nam, nam osobiście bardzo odpowiada. No, a chętnie się dowiemy, co, co wy sądzicie, co Państwo sądzą o, o tym wózku, o tym, jak się optycznie przynajmniej podoba. A chętnych do przejechania się tym wózkiem zapraszamy do sklepu Reha Pro w Warszawie przy Alei Wilanowskiej, Alei Wilanowskiej sto trzy, wejście od przodu budynku. Zapraszamy.